Trzeci dzień budowy agenta, który ma za zadanie zautomatyzować około siedemdziesiąt procent zadań u mnie w firmie. Co udało się ostatnio zrobić? Wrzuciliśmy sobie kalendarz Google'a po to, aby obsługiwać go właśnie z poziomu Telegrama, z poziomu tego agenta. Pokażę Wam, w jaki sposób to działa w praktyce. Przejdźmy sobie tutaj do środka, nagramy mu głosówkę. Stwórz mi wydarzenie na godzinę dwudziestą pierwszą. Niech wydarzenie nazywa się kolacja i niech trwa około czterdziestu pięciu minut. Przejdźmy sobie teraz do kalendarza, sprawdzimy, jak wygląda to w praktyce. Ogólnie to wszystko działa bardzo szybko, aż jestem sam zaskoczony tym. No i mamy zadanie, w sumie to wydarzenie, kolacja, czterdzieści pięć minut, więc wszystko działa ok. Jutro i pojutrze będę musiał dorzucić jeszcze dwie kolejne funkcjonalności odnośnie kalendarza, ale jeśli chciałbyś zobaczyć, jak to będzie wyglądało w praktyce, jak będzie wyglądała finalna wersja tego agenta, bo nie będziemy się skupiali tylko na kalendarzu, tylko będziemy jeszcze zahaczali o oferty, będziemy zahaczali jeszcze o kilka innych tematów, więc nie zapomnij zaobserwować i widzimy się jutro.